To dziecko w czasie, kiedy jest ta kłótnia, to ono o niczym innym nie myśli, tylko o tym, żeby to się skończyło. Ono o niczym innym nie myśli, tylko o tym, żeby znowu był spokój, bo ono nie wie, co się dzieje. Ono nie jest w stanie, przecież jak widzisz kogoś wrzeszczącego, albo jak widzisz kogoś, kto kogoś bije, to nie podejdziesz do takiej osoby i nie powiesz: mamo, tato, weź mi, nie wiem, zrób mi kanapkę. Albo mamo, tato, potrzebuję pomocy, nie? Albo mamo, tato, boli mnie brzuszek, nie? Wiesz, po prostu jeżeli jesteśmy rozemocjonowani, jesteśmy w niskich wibracjach, to stajemy się wrogiem naszych dzieci, bo one mają intuicyjny po prostu strach, nie? One będą po prostu, będziemy dla nich niedostępni. I to jest sytuacja taka, że dziecko żyje w takim poczuciu, że mama i tata to nie jest coś stałego, mama i tata to nie jest jakieś